No Wera, teraz wybrałaś bardzo duży okaz. A pokaż te kwiaty tutaj do nas.
Posadzimy sobie.
Posadzimy sobie, tak. To jest odmiana Blueberry Cheesecake. To jest taka nasza odmiana, borowiakowa, nie?
<laughs>
Blueberry od borowiaków. <laughs> Borówek. Dlaczego tak ci się spodobała?
Bo ma też takie fajne kwiaty i taka niby łysość, a takie fajnie.
Fajnie. Dużo ma tych kwiatów, nie?
No.
Bardzo dużo.
Taka gęsta jest.
A sprawdź tylko, jaka ona duża rośnie.
Do 70 centymetrów.
Czyli co?
Czyli można w doniczce.
Można w doniczce. Możemy przy schodach posadzić? Ale jeden warunek jest jaki?
Nie przycinać i w cieniu.
I w cieniu, bo to jest hortensja
Ogrodowa.
Ogrodowa. Oczywiście, że ogrodowa. Zobaczmy, jakie ma super kwiaty. Zobaczcie, ile ich ma. Weronika, ledwo trzymasz, nie?
Nie.
<laughs> Pa!
Pa!